Siemano, witam was w dwunastym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic Czas Zapłaty. W tym odcinku pójdziemy do obozu rebeliantów, tam pogadamy właśnie z Kawalonem, dlaczego nas wrzucili do głębi i w ogóle. No i on nam zleci za zadaniem właśnie znalezienie sojuszników w walce z tyranią Gomeza. No, no i znajdziemy takich kozaków właśnie, ludzi, którzy polują na, na trole. Tak, na trole, no. No i właśnie e, będziemy mieli nawet okazję zapolować z nimi na trolla, czarnego trolla. Dobra, jeszcze przy okazji może wbiję do tego pobliskiego lasu. Jeszcze jakieś bestyjki może. O, wilki. Okej. I wbiliśmy czternasty poziom. O, jeszcze tutaj mamy to szczury, to na strzała je możemy załatwić. No i dobra. To teraz do obozu rebeliantów. No. E, mam nadzieję, że jakoś to będzie teraz sprawnie szło. E, wszystko pięknie, ładnie, pięknie. Właśnie. Dobra. No to e, w ogóle jeszcze z, z tamtym Ablem będziemy musieli pogadać. Właściwie to on do nas zagada. Będzie, będzie chciał nas jeszcze sprawdzić, ale za to, że nas wpierdzielił po prostu do głębi, to właśnie nam da pierścień. Nie wiem jaki, ale jakiś tam pierścień nam da. Więc całkiem spoko. Dlatego w sumie idziemy też e, tą główną bramą. Tędy jest szybciej. W sumie. No dobra. Nie wiem, ile mi ten odcinek zajmie, ale chcę takie przygotowania właśnie zrobić do obozu. Znaczy przygotowania, tam pogadasz z ludźmi z tego obozu, no i tam otrzymasz właśnie te zadanie. Dobra. Można już zapisać. A tutaj na głębi zapiszę. O. Dobra.
Nie, pierścień w sumie słaby chyba. Yy, od razu wam pokażę tą zbroję, którą zdobyłem. Moim zdaniem jest fajna, ale ma za małe właśnie ten, yy, no, umiejętności. Znaczy za małą obronę. Jak na nią. Zbroja jest zniszczona. Ale wygląda za to rewelacyjnie. Ten to jest taki właśnie yy, ciuch taki lipny. Tylko zwykłe ubranko, nic więcej. I daje nam większą ochronę. Dobra, jest kawalor. No, wygrzebaliśmy się z głębi i teraz e, za, za zadanie właśnie sojusznika mamy znaleźć. Dobra. No okej, no to właśnie e, musimy wyruszyć do obozu łowców. Jeszcze chyba z kimś musimy pogadać. O, z Leafem. No, nawet dostaliśmy miksturki. Oczywiście nam się przydadzą. Dobra. No i dobra. Yy, kontynuujemy odcinek. Musimy pogadać z Leafem. No, chwilka. Dobra. Leaf w swojej chatce jak zwykle.
Witaj.
No witaj, witaj. Yy, no i hasło tam jest jakieś. Musimy mu chyba jakiś yy, samogon przynieść. O, lazurowy trzmiel. No i jak go zdobędziemy? Po prostu pobijemy piwosza i yy, no ukradniemy tego lazurowego trzmiela. Dobra, jest tutaj ten piwosz.
Mamy zwycięzcę!
Wow. Ja go niby pobiłem, a ten wstał jakby nigdy nic.
Szlag by to
Dobra, jest e, laserowy trzmiel. Wow! Fisk jeszcze nasz się uczepił. A Fisk ma coś konkretnego, czy... No nawet nie możemy z niego zebrać. No to lipa.
Witaj.
Ale ma normalnie przedmioty do handlowania. No ma, dobra. To spoko. E, tam jakąś jeszcze notatkę znaleźliśmy.
Przepuść mnie!
No chwilka, ziomuś. Jeszcze się zapiszę. Notatki piwosza. Kto by pomyślał, że umie czytać. E, no, no i jego jaskinka ma właśnie ukrytą jaskinkę, to chyba wam e, niedawno pokazywałem. Tam w lesie się znajduje takie drzwi. I tam właśnie to jest. Tam się również wybierzemy.
Nie chciałbym być teraz.
Leaf. No, gościu, masz tego laserowego trzmiela.
Witaj!
Co jest? Sekret piwosza, laserowy trzmiel. No przecież zdobyliśmy tego laserowego trzmiela. Ale może musimy pogadać właśnie z piwoszem jeszcze. No dobra, no to musimy się cofnąć jednak do tej knajpy. Jakiś teleport by się nam przydał w ogóle. Do obozu rebeliantów. No i on chyba tam powiedział, że znajduje się tam e, w jego skrzyni. Jeszcze nas normalnie chciał pobić. Hmm. To mu nie wyszło.
Pogadajmy lepiej o
No to Leaf. Masz ten e, laserowy trzmiel. O, wstawaj.
Witaj!
Jakie jest hasło? Wydudnij od razu do dna. Ym, dobra.
Okej, więc dwieście pięćdziesiąt byłek jeszcze chcę. No dobra, damy mu ten dwieście pięćdziesiąt byłek. No, mów hasło. Nigdy nie odwracaj się tyłem do strażnika. Dobra, oby było prawidłowe. Bla, bla, bla. No to teraz musimy właśnie, jedyne co nam pozostało, to tylko skoczyć tam. Yy, może od razu jeszcze zajdę w pewne miejsce. Właściwie w pewne miejsce, no. Yy, mm, do Gilberta na pewno pójdę. I może pójdziemy kapkę jeszcze podexpić. Bo ten odcinek, no nie te, nie będzie trwał tak, yy, nie wiadomo jak długo. Myślę. Kapkę rzeczy już się nauczyliśmy, zdobyliśmy yy, dość fajną broń. Zręczności jeszcze trochę bym się musiał nauczyć. No i tam właśnie yy, łuku, jakiś, jakiś łuk fajny. Byśmy z łuku normalnie polowali. Bo ja tak najczęściej właśnie z mieczyka wszystko ubijam. Dobra, jagódki. Jagódek się pozbyliśmy. siedem jagódek. Dobra, zbuguję trochę, żeby było szybciej. No dobra. No i teraz e, ciśniemy do tego lasku e, i pójdziemy do tego, do tej skrytki piwosza, tam e, od razu wykonamy te zadanie. No i później pociśniemy e, właśnie pod obóz łowców trolli. Jeszcze jakaś bestia na pewno będzie. Nie jedna, nie dwie. Chwilkę. No dobra. Kontynuujemy. Krótkotrwały sprint jest nawet przydatny. jeden F P S, no nie no. Co jest, goni nas coś? A tu muzyka bitewna. Hm. Dziwne. Co to są już dla nas wilki? Takie bestie to my mamy na dwa strzały.
Całkiem dobrze właśnie zrobiłem tą naszą postać. O, tam cieniostwór jest nawet. Ale to z cieniostworem nie warto póki co ryzykować. Tutaj zeskoczę normalnie do tej skrytki piwosza. E, zadanie właśnie wykonamy chyba jak weźmiemy e, skrzynię. Pełno tutaj alkoholu. O, jest. Znalazłeś bimbrownię piwosza. Jagódka nawet jakaś. Ile tego tutaj jest w ogóle? Lazurowy trzmiel wszędzie leży. To jest ta jego słynna skrytka. Ale jednak tutaj znajduje się dużo rzeczy przydatnych. Znaczy, no przydatnych, no. Pićku. O, tutaj nawet pełno tego wina i w ogóle. czterdzieści piwa, trzydzieści pięć grogu. Tutaj byśmy potrzebowali otwierania zamków. Hmm, lipa. Bym musiał się w ogóle tego nauczyć. Dość przydatna umiejętność, że ja jeszcze jej nie posiadłem. I tak tam mamy punkciki. Właśnie, więc może się nauczę od razu. O, okej, mamy na strzała. Dobra, jakoś przebiegniemy się przez las i e, pójdziemy do obozu łowców. Dobra, wbiję tędy. Może jeszcze jakieś potworki napotkamy. Fajnie by było. Dobra. No już kropka drogi przybyliśmy, więc mogę zapisać. No i w sumie zaraz kończymy ten odcinek. Nie wiem, jaka tam długość wyniesie tego odcinka, ale ostatnio takie długie strasznie robię. Za długie, moim zdaniem. Ale tak normalnie wychodzą. No to dobra, no to właśnie ciśniemy do obozu łowcy trolli.
Tam nawet jest orek, jako łowca, więc są wypasieni i wyposażeni. No dobra. Jakoś musimy właśnie zdobyć tych sojuszników. No jeszcze tego nigdy właściwie nie przeszedłem. Zawsze dochodziłem do tam do dalekiego momentu, ale jeszcze nigdy nie skończyłem czasu zapłaty. Jak testowałem nawet. Zawsze miałem jakiś błąd. No i tego gościa niestety musiałem pobić. Dawaj ten miecz. No, regeneracja życia na samą, samą leczenie H P. Jest dobrze. No przynajmniej nie musimy poświęcać na to czasu i właśnie mikstury. O, mamy ten obóz cały. Jeszcze tutaj mamy jakieś goblinki. To się nimi zajmę. Jeszcze tu są dwa. O, goblin z pałcią. Chwila. Goblin z pałcią jest tutaj. Nieczęsto się właśnie spotyka gobliny z pałcią. Tutaj. Jeszcze z tych, z tych tutaj pozbieram.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
No, jabłuszko, jagody nawet mają. Czasem, dobra.
Masz rację.
Yy, więc stanę po prostu przed obozem i na tym zakończymy ten odcinek. No to to był odcinek dwunasty. Na razie.